Hejka kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przychodzę do Was z herbatką w takim, mam nadzieję, luźnym filmiku o szczerości na YouTubie. Byliście na tak, więc myślę, że z chęcią obejrzycie taki odcinek. U.
Cześć.
Cześć U. <laughs> Nie będę tutaj robić specjalnego jakiegoś posiedzenia, bo też nie mam takiego warunku. Młody teraz nie chce mi spać. <laughs> Młody teraz nie chce mi spać za dnia, więc musiałabym czekać wieki, żeby coś takiego nagrać specjalnie z jakimś, wiecie, wielkim, wielkim zaangażowaniem. Więc będzie to taki luźna pogadanka w ramach vloga, za ten odcinek, który zawsze we wtorek wpada. Także zapraszam Was serdecznie, jeżeli interesuje Was, co myślę o szczerości na YouTubie, no to zachęcam do oglądania. A tam jest mój pan, jeden, drugi, no takie jest życie prawdziwe. <laughs> Nie ma tu ściemy. Także zapraszam do oglądania. Moi kochani, ze szczerością na YouTubie to jest jak ze szczerością w życiu. Pewnie trudniej się otworzyć, trudniej sobie pozwolić na coś, ze względu na to, że wiecie, w domu, w naszym najbliższym towarzystwie, otoczeniu nie spotykamy się od razu z falą hejtu, z falą krytyki. A na YouTubie to jest tak, że jeżeli powiemy coś, co nie pasuje naszym widzom, to bardzo często otrzymujemy od nich takie, wiecie, zaraz bombardowanie albo łapkami w dół, albo niemiłymi komentarzami. To wcale nie zwiąże się z konstruktywną krytyką, tylko od razu z takim niemiłym hejtem. Mnie póki co, na szczęście, przez ponad no, prawie półtora roku, ponad półtora roku, bo to już dziś mija półtora roku nagrywania, nie spotkał żaden taki hejt, który by mnie mocno dotknął. Zdarzały się jakieś komentarze niemiłe, ale to wiecie, ja sobie z tym bardzo dobrze radzę, po prostu to usuwam, nie pozwalam nawet, żebyście wy to widzieli, albo jak zobaczycie, no to trudno, ale i tak to usunę. Wielu twórców to powtarza. Mój kanał to takie moje miejsce, gdzie normalnie, jakbyście, wiecie, mieli swój domek, to nie zaprosilibyście takich ludzi nigdy do siebie. I tak samo na tym kanale traktujemy to tak jak właśnie takie swoje miejsce. To nie jest dom, to nie jest takie, wiecie, materialna rzecz, ale takie moje miejsce w tej sieci, do którego zapraszam osoby, które chcą mnie oglądać, które są życzliwe, które są ciekawe, które są zainteresowane, a nie osoby, które, wiecie, obrócą mnie zaraz jakimś gównem, no bo kto by chciał w domu, wiecie, w domu gościć taką osobę, która zaraz, wiecie, wejdzie na wejściu, was opluje albo zaraz zacznie krytykować. No nikt, no nikt, więc tak to wygląda, że raczej twórcy dbają o tą swoją dobrą atmosferę, o ten swój komfort, żeby faktycznie żadne trolle, żadni hejterzy nie pałętali się tu po kanale i ja jestem jakby najbardziej za tym. Słowa, wiecie, kasuję komentarze, nie można jej nic napisać i tak dalej, no to wypływają właśnie z ust takich osób, że oni myślą sobie, że po prostu anonimowo mogą wszystko, wszystko nam powiedzieć, wszystko nam napisać, wszystko nam zrobić, a my nic. Będziemy jak te, wiecie, Pokorne ciele siedzieć i słuchać, że faktycznie no, jesteś głupia, jesteś brzydka, jesteś gruba, jesteś taka, a ja będę tego słuchać i sobie na to pozwalać. No ludzie, no przecież wiadomo, że absolutnie nie. Więc tak się rozprawiamy z takimi osobami, co nie znaczy, że nic nam nie można powiedzieć, bo co innego <clears throat> jest konstruktywna krytyka, co innego jest, nie wiem, napisanie, słuchaj, źle to robisz, powinnaś to zrobić tak, tak i tak. Wiem, bo no, znam się na tym lepiej, lubię to robić, zawsze to robię, więc nie baj się, to nie jest żaden, wiecie, hejt ani nic, po prostu cię upominam. Absolutnie coś takiego nie jest w ogóle przeze mnie odbierane jako hejt. Ja sama wiele rzeczy Was zawsze pytam, powiedzcie mi, dajcie mi znać, jak to zrobić, albo co wy myślicie. No przecież prawie zawsze mówię Wam te moje, <clears throat> przepraszam, coś rozemocjonowałam się i zaczynam chrypieć. Zawsze to moje dajcie znać. To znaczy, że chcę od Was usłyszeć to zdanie. I póki ono jest kulturalne, nawet jeżeli jest krytyką, to nie ma z tym żadnego najmniejszego problemu. I tak mają chyba wszyscy twórcy, bo jednak po to nagrywamy, żeby z Wami rozmawiać, żeby mieć z Wami kontakt, żeby Wasze zdanie również usłyszeć. To jest jakby sens całego nagrywania przede wszystkim, żeby mieć odbiorców i żeby tworzyć ten kanał z nimi, bo nie nagrywam tylko dla siebie, żeby sobie pogadać. Oczywiście to dla mnie jest często nawet taka trochę terapia, wygadać się i wiecie, wypokazywać Wam wszystko. Takie lecznicze dla twórcy jest to. Czasami nie ma komu wygadać się, czasami nie ma komu pokazać, wszyscy daleko, jesteśmy zamknięci, wiecie. To jest bardzo fajna forma kontaktu w ogóle. I okazuje się, że z obcych ludzi nagle stają się tak naprawdę ci obcy ludzie, ci widzowie anonimowi, fajnymi znajomymi, którzy zawsze są, od początku komentują. To jest niesamowicie cenne. Te komentarze komentują, już się tak znamy, już się znamy, że wiem, że zawsze ty i ty będziesz właśnie pod tym filmikiem, napiszesz cokolwiek, napiszesz chociaż miłego dnia i to już jest fajne, że wiem, że ty właśnie zawsze jesteś, zawsze oglądasz, bardzo mi miło, że jesteś. I ja też staram się, jeżeli obejrzę już u kogoś odcinek, zawsze jakoś tam skomentować. Wiadomo, z jednymi youtuberami, ja jako wiecie, twórca, z innymi twórcami ma się lepszy kontakt, z innymi gorszy. I nie zawsze komentuję filmiki, nie zawsze oglądam filmiki osób, które subskrybuję przede wszystkim, bo nie wszystkie treści mnie interesują i to jest normalne. Nie wszystkie filmiki musisz obejrzeć u mnie i ja nie wszystkie muszę obejrzeć u Ciebie, to jest normalne. Jeżeli coś mnie nie interesuje, nie wiem, ktoś przedstawia test szczoteczki sonicznej, no to powiedzmy nie interesuje mnie to, to po co mam to oglądać? Ale często tak robię, że wchodzę, po prostu daję łapkę w górę, jakoś podbijam ten filmik i wychodzę. Tylko dlatego, że kogoś na przykład lubię. Proste. I nie widzę w tym nic zupełnie złego.
Więc tak czasami robię, serio. Nawet nie oglądam czasami filmiku, który mnie nie interesuje, ale jakoś go podbijam, dając łapkę w górę. Nie uważam tego za nic złego i taka prawda. Jak oglądam filmik, to faktycznie go skomentuję, ale też nie zawsze. Czasami po prostu, nie wiem, podczas oglądania oglądam, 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 obejrzę cały i nagle zawoła mnie Max albo coś się stanie i nie skomentuję. Co w tym złego? Też nic. Także nie zawsze wszyscy, wiecie, muszą komentować nasze filmiki, co nie znaczy, że ich nie oglądają. Także tak, co jeszcze o szczerości na YouTubie, moi kochani? Dużo twórców boi się powiedzieć prawdziwe zdanie, ma duże obawy i waha się długo, zanim właśnie coś takiego drażliwego powie, przed tą falą krytyki. Nie powiem na przykład, nie chodzę do kościoła, nie wierzę w Boga, nie chcę mieć więcej dzieci, nie chcę mieć w ogóle dzieci, nie wiem, wolę dziewczyny. Wiecie, takie naprawdę drażliwe tematy, czyli tematy polityczne, tematy wiary, tematy takiej strefy intymnej, jakiejś orientacji seksualnej, tematy właśnie związane z dziećmi. To są takie drażliwe tematy, na które ludzie się nie chcą wypowiadać. Ja bym chciała serio, naprawdę, zacząć taką serię cięższych tematów i żeby wyrażać Wam swoje zdanie na ten temat, na dany temat, nawet ciężki, nawet niewygodny. Dajcie mi oczywiście znać w komentarzach, to co zawsze mówię, czy takie tematy mogę poruszać, czy Was interesują. Bo ja mogę, wiecie, mogę gadać, bo gadane mam, tylko czy Was interesują, czy chcielibyście od czasu do czasu taki filmik obejrzeć. Także czekam na komentarze. A jeżeli tak, no to jeszcze jaki temat? O, to tak. To dajcie mi znać, zainspirujcie mnie, <laughs> bo ja mam w głowie dużo pomysłów. Także często, gęsto nie możemy się wypowiedzieć swobodnie na pewien temat, bo ogranicza nas strach. Natomiast mogę to zrozumieć, może nie z własnej tutaj autopsji, ale czytam komentarze u innych, oglądam filmiki u innych, którzy opowiadają swoje historie związane z hejtem i czasami mi się nie chce wierzyć, czasami naprawdę się wtedy odechciewa <laughs> wypowiadać swoje zdanie głośno, bo faktycznie to później boli. I to boli długo i to boli nie tylko osobę, która tworzy, ale często dotyka również tej osoby dzieci, męża. To jest naprawdę straszne i zupełnie nie fair. Dlatego czasami pod jakimś filmikiem na przykład moje komentarze są ukryte, dopiero gdy je zatwierdzę, się pojawią, bo czasami wyczuwam, że pod tym filmikiem może być jakiś hejcik i często, gęsto z jakimiś głupimi komentarzami mam rację, nie mylę się, natomiast nigdy to nie jest takie ciężkie działo, wiecie o co chodzi, takie naprawdę coś, co mnie powali. Jak to jest z kontaktami na YouTubie? Moi kochani, to jest tak, że <laughs> jak Słucham!
Oj, jak wszędzie możemy znaleźć znajomych, tak samo w sieci jest to możliwe, jak najbardziej. Twórcy między sobą mogą się... Słucham! Twórcy między sobą mogą się przyjaźnić nawet. Nie widzę w tym żadnego problemu. Czasami charaktery właśnie dopiero się <laughs> odnajdą jakieś poprzez taką drogę YouTube'ową.
Hello.
Hello!
Put.
Buty masz, tak? A ty dzisiaj jedziesz na zakupy? Powiedz wszystkim.
Hey.
Hej. Dobra, ale idź pooglądaj.
Pa.
Dobra, mama skończy i zaraz do ciebie przyjdę, ok?
Go.
Dziękuję. Więc myślę, że to jest jak najbardziej możliwe mieć koleżankę czy przyjaciółkę, właśnie youtuberkę, że można się z kimś zaprzyjaźnić. Natomiast istnieje też wielka zazdrość między twórcami, wiecie, unlike'owanie, dawanie łapek w dół, czy odsubskrybowanie, bo tobie lepiej idzie, czy nawet komentarze tak na ogół dosyć niemiłe, albo no takie po prostu zawistne i zazdrosne osoby też się zdarzają, które nie mogą przeżyć, że tobie idzie lepiej, jak tobie może iść lepiej, jak ja nagrywam to samo, a tobie idzie dobrze, a mi nie idzie wcale, albo ty dopiero zaczęłaś, ja nagrywam od roku, <laughs> ja nagrywam od roku i mam 100 subskrypcji, a ty nagrywasz od roku i masz 2000, jak to jest możliwe, tak? I od razu hejcik leci, bo nie możesz mieć lepiej. Tak jest, tak jest.
Pa. Mom.
Dlatego ja osobiście nie szukam faktycznie jakichś tam przyjaźni wielkich w internecie.
Pa.
Nagrywają również osoby samotne, które nie mają takich przyjaźni, nie mają takich znajomości i wtedy mogą odnaleźć naprawdę taką swoją drugą połówkę, taką naprawdę prawdziwą przyjaźń. Widzę, że tak się dzieje i no super, super, że tak się dzieje, super, że ludzie się odnajdują. Muszę tu pana trochę odesłać i zaraz do Was jeszcze wrócę z jednym wątkiem. <laughs> Dobra, wróciłam. Moi kochani, ja ogólnie też na przykład nie rozumiem, jeżeli chodzi, no gadamy szczerze, na przykład nie rozumiem czegoś takiego jak wypisywanie do ludzi, poleć mój kanał, poleć mnie, na przykład kogoś nie znam, nie subskrybuję i nigdy w życiu nie oglądałam, a dostaję wiadomość, jakąś prywatną lub komentarz, poleć mój kanał, pomóż mi się rozwinąć. Nie jestem absolutnie anty i nie należę do tych zazdrośnic, które będą ciągnąć w dół albo, wiecie, demotywować, ale też nie rozumiem takiego działania typu poleć mój kanał, możesz mi polecić, możesz o mnie wspomnieć. Dla mnie to jest na przykład dziwne i trochę niezrozumiałe. Nie rozumiem tego i na takie rzeczy nie reaguję.
Staram się zawsze, jeżeli ktoś mnie zainspiruje, konkretny, jeżeli, nie wiem, ktoś zakłada nowy kanał, kto miał wcześniej inny na przykład, czy akurat o kimś, czymś się zainspirowałam z jakiegoś filmiku, to zawsze o takiej osobie wspominam i zawsze linkuję. Nie jestem jakoś złośliwa, żeby nie, wiecie, nie wspomnieć, broń Boże, bo jeszcze będzie miała lepiej ode mnie, bo przybędzie jej subskrybentów ode mnie, więc nie powiem, broń Boże, no bo nie może mieć lepiej. Nie, nie o to chodzi, że ja tego nie chcę, tylko że to jest takie, wiecie, nieszczere. Jeżeli faktycznie kogoś oglądam i faktycznie coś od kogoś użyczam, czy właśnie ktoś mnie inspiruje, to zawsze o kimś wspomnę. Jeżeli wiem, że ktoś jest godny polecenia, to zawsze Wam polecę. Nie polecam Wam kota w worku, bo po prostu no to jest według właśnie mnie to jest nieszczere i to jest dziwne. Nie dlatego, że jestem zawistna i złośliwa, tylko dlatego, że po prostu kogoś, tej osoby na przykład nie znam zupełnie i nie wiem, co ja Wam polecam, tak? Więc w tej sferze naprawdę zadziwiają mnie bardzo takie komentarze i takie wiadomości, dlatego po prostu jeżeli takie osoby nie widzą ode mnie odezwu, no to teraz już wiedzą dlaczego. Także to jest takie ciekawe, tak się zdarza, ale jakoś ja mówię, na to nie reaguję za mocno. Moi drodzy, jeżeli chodzi o współpracę jeszcze, dla ludzi jest dziwne, że youtuberzy, twórcy, którzy nagrywają na YouTubie, mogą przyjmować współpracę i to znaczy, że się sprzedali, że już nie są sobą. Ja sama teraz przyjęłam zajebistą współpracę. Mam nadzieję, że będziecie również zaciekawieni tym tematem, ale to w przyszłym vlogu Wam wszystko powiem. I jakoś w ogóle nie widzę powodu, dlaczego Wam mam nie powiedzieć, że się z tego cieszę. To oprócz tego, że dana współpraca na przykład daje nam korzyści materialne czy finansowe, daje nam możliwość wypromowania się, to jest dla nas też super nowym doświadczeniem. Ja pamiętam do tej pory moją pierwszą współpracę. To był uchwyt na telefon do samochodu, taki inteligentny i wypasiony, nawiasem mówiąc. Sporo warty, tam chyba 150 zł. I pamiętam, jak dostałam tą propozycję współpracy, rzecz, która jest fajnie użyteczna i przyda nam się w aucie, bo nie mieliśmy. I zastanowiłam się, powiedziałam wtedy do Jacka, sobie nie pomyślą sobie o mnie czegoś dziwnego, że wzięłam uchwyt do samochodu, że już wszystkiego się, wiecie, chwytam. Nie wiem, no taką miałam myśl, że Oglądałam inne dziewczyny i tą falę krytyki, którą one musiały przyjąć po różnych współpracach, wiele razy, więc bałam się, że zaraz mnie to też to spotka, wiecie. Później była kolejna współpraca, kolejna, kolejna i jeżeli współpraca jest fajna, to zawsze będę ją przyjmować. Jeżeli jest fajna i dla mnie dogodna, to dlaczego nie? Trzeba korzystać z tego, że się ma jakiśkolwiek zasięg, że ktoś cię zauważył, że możesz na przykład w ten sposób sobie dorobić. Przecież to wszystko jest, nie wiem, legalne przede wszystkim. To wszystko, co pokazujemy, musi być legalne, no bo jak? No jak wyobrażacie sobie, że to jest, nie wiem, jakaś machloja?
Money,
I to wszystko jest dla nas szansą, więc...
money, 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 money.
Poczekajcie. Przekupiłam go czymś dobrym może. <laughs> Może będzie cicho chwilę. Ale jeżeli chodzi o współpracę, właśnie, nie wiem, dziwi mnie, że widzowie, tak, że widzowie nie rozumieją tego, że jak już ktoś nagrywa, naprawdę się napracuje nad tymi filmikami. Jak ktoś cię w końcu zauważy, że ci twórcy się cieszą, że korzystają z tych okazji. Strasznie mnie to dziwi, bo czy ty nie skorzystałbyś z takiej okazji? Nie wiem, odrzuciłbyś fajne rzeczy czy pieniądze za to? Wątpię, szczerze wątpię. Natomiast zazdrość nie pozwala się z kimś cieszyć, nie pozwala pogratulować, nie pozwala, wiecie, napisać: o, fajnie się rozwijasz, oglądam cię od początku, w ogóle super, życzę ci jak najlepiej. No, dużo mam takich widzów na szczęście kochanych, większość zdecydowaną, albo jak nie wszystkich, bo wszyscy się nie udzielają, którzy dobrze życzą i którzy naprawdę wspierają. Więc dziękuję Wam serdecznie, kochani, za to. I dziękuję, że dzięki Wam nie spotkałam się z jakąś naprawdę mocną falą krytyki, hejtu, że przyjmujecie moje współpracę dobrze, że piszecie mi, super, że się rozwijasz. To jest tak mega cenne, bo wiecie, że to dla mnie jakby jest szansa, ale przy tym ja się nie zmieniam. Wiecie, nie gwiazdorzę, nie jedząc snickersów przy okazji. Taka natura. To dla mnie jest bardzo fajna, takie dodatkowa też praca, ale też taka fajna dodatkowa opcja właśnie na kolejne kieszonkowe, na kolejne jakieś tam nowe rzeczy. To jest fajne i każdy z nas, każdy z Was by z tego skorzystał. Jeżeli akurat czymś się interesujecie i coś Wam jest potrzebne, to dlaczego nie? Albo coś jest dla Waszych dzieci i możecie to mieć za darmo, a kosztuje to dużo pieniędzy. Czemu nie? Czemu piszesz, że nie wiem, sprzedałaś się albo coś, skoro sama byś to wzięła dla dziecka? Przecież to jest super szansa. No, nie rozumiem takiego hejtu, nie rozumiem takiego zdziwienia, jak mogłaś to przyjąć. Przecież to, że nagrywam normalne vlogi, to, że jestem tu z Wami na co dzień, widzicie mnie nieumalowaną, wiecie, z worami pod oczami, niewyspaną. To nie znaczy, że Was nie szanuję, bo wyglądam jak jakiś lump czy coś <laughs> według Was może. Tylko dlatego, że po prostu tak wygląda moje życie. Rzadko się maluję, nie maluję się codziennie i przychodzę do Was taka, jaka jestem, po prostu. To nie znaczy z kolei, że czasami się nie mogę odpicować i nagrać dla kogoś we współpracy filmu, wiecie, jakiegoś fajnego, dostać za to jakąś wypłatę, czy jakąś fajną rzecz. Przecież ja Wam o tym wszystkim mówię. To jest jakby wszystko, <laughs> wiecie, fair wobec Was. Według mnie ja jestem fair i nie mam nic sobie do zarzucenia, więc też nie zarzucajcie mi. Wiem, że tego nie zrobicie, <laughs> bo jesteście super, <laughs> ale jakby ktoś miał taki pomysł, że korzystam z możliwości, że korzystam z możliwości rozwoju, że jakoś mi się to wiedzie, jakoś się to kręci, więc cieszcie się ze mną po prostu. Ja się tak samo zawsze cieszę, gratuluję wszystkim moim koleżankom, z którymi mam taki lepszy kontakt, również zawsze współprac, bo to jest super, to jest fajna, fajna możliwość, fajna opcja, żeby właśnie się trochę rozwinąć, żeby skorzystać z czegoś, żeby coś przetestować, żeby sobie dorobić i to jest naturalne, że każdy również z Was by taką propozycję fajną po prostu przyjął. Także chyba wszystkie tematy, które chciałam na dzisiaj, poruszyłam. Jeżeli chcecie jeszcze jakiś inny temat ode mnie, moje zdanie na ten temat właśnie usłyszeć, to dajcie mi znać w komentarzach, co bym mogła dla Was nagrać. Natomiast o tej szczerości może powstanie jeszcze jedna część, bo ten filmik już jest dosyć długi, <clears throat> aż zachrypłam, zobaczcie, straciłam głos, ale myślę, że na tym teraz temacie zakończę współpracowym. I oczywiście czekam na Wasze zdanie i na Wasze komentarze. Kochani, jeszcze szybciutko, bo mi bateria pada, mam 4%, o inspiracji na ten filmik. Inspirują mnie w ogóle dziewczyny często poruszające ten temat. Natomiast ostatnim filmikiem, jaki oglądałam i mnie totalnie już pomyślałam sobie, nagram ten filmik również ja, jest Mili Milena UK. Tu się Wam wyświetli, tu gdzieś będzie w opisie również. Zajrzyjcie sobie do niej. Się teraz, kochani, z Wami żegnam. Życzę Wam miłego dnia. Mam nadzieję, że macie taką dosyć względnie ładną pogodę, bo ma się trochę popsuć, ale ciągle tak straszą, a jest całkiem nieźle. Ja lecę dać Maxowi coś dobrego, co mu obiecałam i jestem bardzo ciekawa Waszych reakcji. Także tak, żegnam się z Wami, trzymajcie się.